Siemanko, z tej strony foxiu, a to kolejny odcinek z serii z MultiCraft Challange. Jest dzisiaj ze mną, jak zawsze, Defisto.
No, buongiorno.
I dzisiejszy challenge to Muuu Chalange.
Challenge.
Wyjaśnię.
Możecie się domyślić, że to będzie chodziło coś z krówkami. Mianowicie chodzi o to, że wygrywa ten, kto pierwszy stworzy cały full set z skóry, tak? Z krówek.
No.
Dobra, to co? Zaczynamy? Trzy, cztery.
Start.
Ja zacznę sobie od zabicia świnki, żebym miał potem żarełko. Ale nie mówcie tego Foksiowi, bo będzie ten papugował. Kurde, jeden.
<laughs> Nie mówcie mu tego. Nie, ja nic nie słyszałem przecież.
Nie, Foxiu.
<laughs> Przecież ja nie mam słuchawek przecież.
<laughs> Foxiu jedzie na takich ten. <laughs> Foksiowi przynoszą internet do chaty krowami.
No. Ja to ten. Ogólnie to... Dobra, lecę tam, bo tam jestem.
U mnie, o kurde, zostaje w tyłu już widzę. Yy, zrobimy sobie tak, zrobimy sobie tak.
Um, w tamtym odcinku punkcik zdobył... E, Defisto, o tak, tak.
Defisto.
No, takim dziwnym fartem.
Yy, nie dziwnym fartem, tylko po prostu skillem najpotężniejszym na świecie.
<laughs> Tak, tak. Jeszcze może...
No przyznaj.
Jeszcze może frytki do tego.
No Foxiu jeszcze do teraz nie przyznał, że wygrałem tamtego challenge'a. No, świnia, ty głupia.
Od, od tamtego... Ja jestem... Ostatni odcinek.
Mówię, no to bo...
Ostatni, od, ostatni odcinek. Ja ci to mówię. I...
Jezu, telefonem. Mam nadzieję, że to nie mój.
Znowu?
<laughs> To jest chyba już taki będzie, wiesz, tradycja, że zawsze mi się jakiś telefon dzwoni. Dobra.
S
Lagi! Znowu nie mogę zabić świni.
LOL?
O, dobra.
Ole, miałem laga. Człowieku, taka, taka cofka była, no.
No ja też właśnie.
Raz...
Okej, no po prostu coś na craft serwie musi być. Ej, dobra, nasze główne zadanie... <gasps> Znaleźć krowę, mam krowę!
Super.
A nie, to jest squid, kurde, co za...
Ja mam dwie krowy. Podskoczysz mi?
Serio? A ja widzę, gdzie ty jesteś, więc deal with it. Fuck, no nie, no nie wierzę. Nie wierzę, po prostu...
Ho! Mam już dwie skóry.
Byłoby bardzo smutno, gdybyś za chwilę spadł z góry.
Nie, ale itemki tak oddaję.
Nie. Ja tylko tędy przechodzę. Się mną nie przejmuj.
Gdzie ty jesteś?
Za tobą. <laughs> Nie, nie wiem, właśnie ci kradnę krowę.
Gdzie? Ach, tu.
To jest moja. Moja, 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 moja.
O, tu też jest krowa.
Jej, dobra. Coś czuję, że to będzie bardzo szybki challenge.
No i co? No szybko.
Może... Bywa. Jak to w życiu. Raz jest szybciej, raz jest wolniej. Foxiu, a jak jest u ciebie? Szybciej czy wolniej?
Zależy jak leży. <laughs>
<laughs> Zależy jak stoi. O, ho, ho, ho. Takie zbierałeś na żarty. No kurde, krówki, gdzie jesteście? Chcę znowu wygrać tego challenge'a.
Nie, bo jesteś lamusek i wiesz.
O, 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 o. Ale ja mam jedzonko, a ty nie masz jedzonka.
Och, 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 och.
Jak...
Ile masz skóry, powiedz mi, przyjacielu?
No fuck, no tu na pewno krówki nie będzie. Dobra, bo już ja
Ile masz? Ile masz skóry?
tylko dwie.
No to pozdrawiam z moimi siedmioma skórami.
To może rozszerzymy trochę tego challenge'a.
Co ty? Ostatnia krówka, jaką tu widzę. <laughs>
No serio, a ja nie mogę żadnej krówki znaleźć. Jest, są, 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 są trzy krowy. Cztery.
Mam dziewięć skórek.
Już mogę wy...
Jep, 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 jep.
Ja mam cztery krówki. Dobra, króweczki. Dajcie mi co macie. Ta mi nic nie dała, skurczysyn. No serio, trzy skóry mam na razie.
Brawo.
No fuck, zabiłem cztery, no spadaj od moich. Moja, ej, to jest moja. No ty...
No przez przypa- no przez przypadek, no trzeba było pilnować.
Serio? Serio?
Nie, naumyślnie.
Co to...
<laughs>
Co to było? Mam trzy skóry, co za... Co za foksiu.
No to, no to słek. Ile jest potrzebne na cały ten C Z?
<laughs> Niech pomyślę. trzy, sześć, siedem, osiem, dziewięć na dwa, na trzy, na cztery, na pięć, na sześć, na osiem, na dziewięć, coś koło dziewiętnaście, a nie trzydzieści dwa, chyba trzydzieści dwa, bo tak było zawsze w The, The Walls, że trzydzieści dwa żelaza potrzeba.
Tak, no to jakoś tak.
No,
No to trochę nawet to potrwa, nie powiem.
no tym bardziej, że krówek, kurde, nie widzę, a mam tylko trzy skóry. <laughs>
Ło, się wystraszyłem.
A wiesz, co jest najgorsze?
Co?
Że znowu się zbliża noc.
Oj. Nie fajnie.
Ale proponuję zostawić, nie wiem, zostawiamy noc?
No jak chcesz, ale wiesz, że jak stracimy tej temy, to będzie słabo.
To może być... No właśnie tego się obawiam. I obawiam się też tego, że nie widzę żadnej krówki na horyzoncie. No serio, żadnej krowy, świnia jest, ale krowy nie ma.
A ja się obawiam też o coś.
O co?
Że przegrasz.
<laughs> Nie. Nie mogę przegrać. Ale dobra, ja to przestawię, zrobię wszystko tak, że to niby było ustawione, że ja muszę teraz przegrać, bo wtedy wygrałem. Yy, tak, od razu wam oświadczam wszyscy moi kochani, że yy, Foxiu, Foxiu w tym odcinku wygra, ponieważ to jest ustawione.
Tak, tak. Tak naprawdę Defisto y, przede mną biega i spawnuje mi krowy.
No. Mm, tak to wszystko wyszło.
<laughs> No kurde, żadnej krowy nie ma.
<coughs>
Teraz wrzucę ten fach i będę zbierał ten, ścinał drzewa.
Wiesz, zwierzaczka ciągnie do zwierzaczka. <laughs> No to powiedziałem.
Oho, ho, ho. Krówka!
Ile masz skóry?
To nie jest krówka, to jest łowca.
Ile masz skóry?
Mam, mam, mam trzy skóry.
Wiesz, ile ja mam?
Jest ile?
czternaście.
No kurde, jeszcze mogę wygrać.
No, ja też wtedy mogłem wygrać przecież.
Poczekaj, bo mi trochę mapka się ładuje.
Hmm.
No żadnej krowy, jestem jakimś w
What the... Ja mam lagi przy zabijaniu krówek. Bez kitu.
Lol.
No.
Bo jest im, bo jest im smutno. Bo powinienem ja je zabijać.
Ma mandziorki, mandziorki.
No kurna, same owce! Co ja mam z tymi owcami zrobić? Ty?
Przerobić je na yy, krowy.
<laughs> Jestem w tajdze czy w czymś takim. Że zero krów na horyzoncie oczywiście.
Ej.
Jedzenie mi coraz bardziej spada.
What the hell is going on?
A co masz na myśli?
Yy, to, że yy, jak zabijam, to to muszę tam chyba z piętnaście razy uderzyć, żeby ją zabić, bo takie...
No.
Znaczy ogólnie mi wszystko idealnie, pięknie, ślicznie chodzi, nie? Tylko, no... What the hell? Yy, tylko po prostu przy zabijaniu krówek, no muszę tam parę razy je pizgnąć.
No to jest po prostu nieuczciwe.
Dlaczego?
No bo kurde, mam same owce. <laughs>
<laughs>
O dobra. O, tu jest, tu jest coś.
Dobra, ile masz skóry?
Cały czas trzy.
dwadzieścia dwa.
No fuck. Coś czuję, że połowa mojego odcinka to będzie twoja kamera. Bo mi się generalnie nic nie dzieje.
Ej, mam, mam, mam takie stada krówek, nie? Mam takie, że co chwilę mam...
Jezu, mam, mam krowy. Jezu, raz, dwa, trzy krowy. Kontynuuj.
No, że mam takie stada po cztery krówki zawsze.
No, cały czas tak z owcami. No i znowu lag. O, dobra. No serio, znowu żadnej skóry nie ma? No to jest chyba, to, to już jest kpina.
Nie spinaj coś tam, co drugie terminy. Ej, mam tyle krów, że to jest makabra.
Fuck, mam pięć. Tak, cieszę się.
No.
Ja mam pięć skór, jeszcze mogę wygrać.
No. Możesz.
Ej, czemu z tych krów cholernych nic nie wypada?
Fuck. Creeper już jest.
A żebyś zginął, a żebyś kurde zginął, krówka kolejna, chodź tu. Chodź, niech zginie Foxiu, mam siedem skór.
Creeper wchodzi na mnie.
I wchodzi na mnie ją. Uwielbiam ją.
Boż, co ty śpiewasz?
Że już mam trzydzieści dwie skóry. I robię sobie set.
Nie, to...
Robię se set.
Nie, no. Foxiu, serio. Poczekaj, poczekaj, bo ja tu mam wysyp krówek. Mam osiem, dziewięć krówek. Poczekaj, może jeszcze wygram. Jest szansa, duża, bardzo duża szansa, gdyby nie to, że mam laga. dziesięć skór, jedenaście skór.
E, dziękuję, ja już mam set na sobie ubrany.
Nie, jeszcze nie masz, nie masz, nie masz. Foxiu, nie rób mi tego, naprawdę.
E, poczekaj. E, dzień dobry panie, ja już mam cały secik, jakbyś widział.
E, a nie było jakiegoś tam dopisku, że, że ten... O, patrz, ja o, zaraz też będę miał, zabiję tego szkieleteła w tej...
Jeszcze mam dziewięć skór, chcesz? <coughs> osiem. Masz.
Daj mi.
Masz tutaj skórki.
<laughs>
I tak już wygrałem. jeden jeden, motherfucker.
Dobrze, Foxiu wygrał, niech ci będzie.
Co niech ci będzie?
Pozdro.
Wiesz, ile miałem tam krów, człowieku? Ja tam miałem tyle krów.
No i ja teraz też znajduję, patrz, jak tu pójdziesz, to tam też są już krówki. A wcześniej nie było.
No bo jesteś lamus. A.
Dobra, w sumie ja nie mam żadnej zbroi, nie mam co. Dobrze, moi drodzy, jeżeli odcinek wam się podobał z kolejnego z MultiCraft Challange, nie zapomnijcie zostawić komentarza, łapki, napisać, co byście chcieli jeszcze zobaczyć.
I piszcie, że...
Foxiu tym razem wygrał.
Piszcie, że Defisto to pipka i nie umie przegrywać, a Foxiu to super mega koksu i, i jest zajebisty.
Nie, nie słuchajcie Foxia, to wszystko było ustawione.
Tak, tak. Po prostu Defisto to pipka.
Bo, bo ostatnio, ostatnio Foxiu przegrał i po prostu stwierdziłem, <laughs> stwierdziłem, że się na nim ulituję, bo wiecie, no, no smutno mi było.
Piszcie w komentarzach. Defisto to pipka. <laughs> Tak, tak. A cały czas, no kurde, nie mam tego krówek, no nie mam krówek.
No, bo, bo grałem. Ła, dobra, bo nie chcę znowu zginąć na koniec odcinka, tak chyba zginę, tak i tak.
Uuu.
Moi drodzy, do zobaczenia i pa pa!
Yo.
Pa! Yo.